Jodie, będziesz wyganiać ludzi.
Mhm. I będziesz nam zarabiać kasę tym.
Co chcemy poulepszać?
A jakie my tam talizmany mamy w sumie?
Mamy talizman, który zwiększa szybkość. Do ulepszenia. Można ulepszyć kontrakt, można ulepszyć... Możemy ulepszyć wszystko.
A to jest jednoraz...
Natychmiastowe, jednorazowe ulepszenie. Ale na stałe.
A, na stałe, okej.
Chyba. Coś, co zwiększa szybkość. Coś, co zwiększa pieniądze. Coś, co zwiększa obrażenia.
No i oni nie mają. No ale mamy jeszcze talizmany, które możemy jak gdyby...
Nie, dobra. Weźmiemy Rukeja teraz.
Dobrze.
Fajnie. Fuck! Misklik.
No nic, zdarza się. Na szczęście to nie jest chociaż 5 sztuk.
Weźmiemy Jodie, Rukeja i Bay.
Dobrze.
Jodie będzie tylko wyganiać ludzi na zewnątrz.
Mhm.
Możemy przeczytać stronę. Wzywacz lin, czy coś w ten styl. Wiedziałem, że to szukanie wiatru w polu, ale mój dowódca, on nie słuchał. Zamiast tego upierał się, że powinniśmy poszukiwać pewnego skarbu, niebiańskiej kuli, którą teraz gramy w amerykański futbol. Świeżo spadłego z niebios, gdzieś na terenach padał. Byłby żyjącą legendą, gdyby tylko udało mu się ją złapać, szeptał. Ten Kylmer, wzywacz lin, szeptał jego ucho. Jego najstarszy i najbardziej zaufany doradca. Gdybym tylko sam zabił tego człowieka. Ponieważ to był prosty, ale jednocześnie przebiegły podstęp, żeby odciągnąć imperatora dalej jeszcze od jego odpowiedzialności i w stronę żądzy. Tym samym imperator rozpoczął ekspedycję do porzuconych ziem i uparł się, że pójdzie sam.
Okej.
Wygląda na to, że coś chodzi mu po głowie. Samotny Mistrel rozgościł się w wozie. Jest bardzo nieruchomy. Zupełnie tak jak wtedy, kiedy spał.
Czytelniku, będę się streszczał, powiem wkrótce masz rytuał, którego musisz dopilnować. Widzę, że czytałeś coś w księdze rytuałów, co oznacza, że musisz... Co oznacza, że być może wiesz coś o mojej istocie. W rzeczy samej nie masz pojęcia, co on ma na myśli i on wkrótce się tego domyśla. Wybacz mi, odezwałem się zbyt wcześnie. Powiedzmy, że służyłem nocnym skrzydłom przez dość długi czas. Odbywaj rytuały z chwałbą i osiągniesz to, do czego dążysz.
Samotny Mistrel kiwa ci na pożegnanie, a ty się wycofujesz.
No on się wycofuje, ale... Bo ja tu jestem alfą, więc on odsuwa się ode mnie, a nie od niego.
I on
O.
Dobrze.
Rozpoczynamy rytuał.
Dobrze. Ty i twoi współwygnańcy zbieracie się wokół świętej ziemi, znanej jako Kurhan Chałuba, niecierpliwie wyczekując godziny, o której rozpocznie się ponownie rytuał. Wszystko trwa w ciszy przez jakiś czas i wtedy znikąd wybiega podejrzanie wyglądający kundel. Zatrzymuje się blisko i obdarza was szyderczym uśmiechem.
Psst! To szczekacz popiołłapy! Mhm.
Mhm. Nie będziemy dalej tłumaczyć chyba jego imienia, ale tak, warto zrozumieć znaczenie.
Prawdziwy chuligan, po prostu nie nawiązujcie kontaktu wzrokowego. Ej, no spójrzcie na tę bandę, a nawet mają jednego z nas, który gada ze dzwononymi. <laughs> Jesteś prawdziwym... Jesteś hańbą dla twojej rodziny, koleżko, zdajesz sobie sprawę? Tak, miło cię spotkać, Barker, naprawdę wyglądasz dobrze. Nie wiedziałem, że zdajesz sobie sprawę z rytuałów. O, nie mam mnóstwo ilości rzeczy, mój kolega. Na przykład wiem, że będziesz bardzo, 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 bardzo smutny, kiedy to wytrzemy podłogę. Nie wiem, komu podstawiałeś brzuszek, żeby sobie zasłużyć na miejsce w światłych i w potężnych nocnych skrzydłach, ale wiem, że na pewno wszyscy tego pożałujecie, ponieważ czemu nie? Brzmi dobrze, brzmi dobrze.
<laughs> Cudowne. Kundel Barker śmieje się, a za nim wychodzi jego stado. Słyszycie, jak wyją i rechoczą, kiedy gwiazdy nad wami zaczynają się świecić.
Mhm.
To będzie banda szybkich sukinkotów.
Co?
To będzie banda szybkich sukinsynów. Dosłownie sukinsynów.
Welcome, dear reader, to the splendors of the accursed cairn of Haub. You shall find the downside grows less pleasant from this point.
Haub.
But first, there's a tradition to uphold. This time you stand against the dissidents. Even now they hunger to defeat you. Perhaps not simply to regain their freedom, but to deny you yours.
Jakie zołzy. Kiedy oświetla was światło gwiazd, stado kundli, którym stawicie czoła tej nocy, dalej się podśmiechuje i wyje.
A ja cię tu będę, niech zawyje krew! Raki odciąga cię na bok.
Aha, ktoś tu nie chce grać dzisiaj?
Mhm. Słuchaj, bracie, nie wiem, jak to powiedzieć, ale naprawdę nie powinienem być przeciwko tym kolesiom. Po prostu uwierz mi, okej? Wyczuwasz, że on nie buja. Sporządzasz mentalną notkę, żeby zapytać go o jego przeszłość z Barkerem, kiedy tylko czas na to pozwoli. W porządku, Reki.
Zapytamy.
Nie? My się nimi zajmiemy. Jeśli mogę przeszkodzić, jeśli potrzebujecie kogoś jeszcze, żeby stanął z wami tej nocy, mogę mieć kogoś tutaj, kogo bym rekomendował. Imp.
Nie bądź już taki skromny, minstrelu. Załóż szaty, jeśli chcesz między nami stanąć.
Och, nie miałem na myśli siebie. Rytuały nie są dla mnie. Miałem na myśli tego małego.
<laughs>
Istota nosząca tycie szaty pojawia się u boku samotnego minstrela.
Wygląda tak cudownie! I mogłabym mu zrobić tą szatę! I w ogóle! Tak! Tizo wydaje się zgłaszać na ochotnika, by pokonać waszych przeciwników, dysydentów.
Tak!
<laughs> To absurdalne. Imp wie o rytuałach?
Och, on wie mnóstwo. I tak długo jak nocne skrzydła będą stały razem, on będzie po ich stronie. Aczkolwiek no, nie musicie mi wierzyć. Tizo? Nasi przeciwnicy wydają się być zajęci. Być może szybko pokażesz naszym komradom, co możesz zrobić.
Może ma jakieś nowe umiejętności. Mały imp patrzy się na ciebie. Wyczuwasz jego powiązanie z rytuałami, kiedy czeka na twoje przewodnictwo. Tizo wydaje się być podekscytowany perspektywą pokazania ci części swoich ulubionych trików.
Czytelniku, wpływanie na Tizo może wymagać trochę przyzwyczajenia. On cię zaprasza, żebyś spróbował.
Spróbujmy tak!
Another joins your ranks, and a mere imp. Although, no, it cannot be. Then we shall see what comes of this new partnership of yours.
O nie.
Tizo powraca wkrótce po wybuchnięciu.
W wybuchnięciu. Czy może latać? Pewnie unika wtedy aur.
No.
Kica! I wybucha. <laughs> Jest taki cudowny. Okej.
Tak chcę go.
Dobrze.
Jak zwykle dobra robota, Tizo.
Tizo będzie zadowolony, jeśli będzie mógł pomóc wam podczas rytuałów.
A zatem, czytelniku, kto tej nocy dokona rytuału w imieniu nocnych skrzydeł? Oczywiście, że ten ze skrzydłami.
Now let us get started.
Aha.
Poczekajcie, muszę odebrać przedmioty. Ty nie będziesz tego potrzebował.
<laughs> Możesz to dać Tizo. Po prostu.
Wyrywamy właśnie kieł Rukejowi i dajemy go Tizo.
Tak.
Na pewno Tizo.
Na pewno.
Tizo.
<laughs> Podoba mi się.
<laughs>
Narrator takie... Tizo.
Tak.
Bierzemy Bay, bo Bay to Bay.
Możemy wziąć Bay. Znaczy ona działa tak samo jak Hedwyn właściwie. No i chciałeś wziąć Jodie.
Tak, zarabiać pieniądze.
Mhm.
Now,
Niech skrybowie mają nad nami pieczę. Albo nawet niech nam pomogą, jeśli będziemy tego potrzebować.
Minął już czas, wy świnie! Chodźmy, chłopaki, wierzmy ich! Jeee, metalowa muzyka. Jody, zarabiaj pieniądze. Jody, zarabiaj pieniądze. Jody, zarabiaj pieniądze.
Ona to podniesie i wrzuci. <laughs> Bo zadaje dużo obrażeń. Bo ma grubą pupę.
Tizo! O nie!
Nie!
United in banishment, remember everything you hold dear.
Dobrze, dobrze. Dobrze sobie radzisz, Ksarme.
To nie jest trudna gra.
Nie wiem, prawdę powiedziawszy, mi się wydawała trudna.
Jody. Morduj. Nie, Jody!
Nie! Uuu.
Tizo! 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 Nie!
Flames grow weak.
Cholera! Pierwszy raz otrzymałem obrażenia.
No, pierwszy raz. A wiesz, spokojnie.
Meddlesome imp.
Nie umie atakować.
Pieniądze.
A rude predicament for the
Pieniądze.
Okej.
dissidents.
Give me that money! No nie, on jest niewrażliwy. Tizo!
No, najwyraźniej. O nie.
Racja, Tizo nie strzela laserem.
Didn't see it coming.
No. Tylko wiesz, maksymalnie 10 tylko. Z tego co widziałam.
Tak, ale jeszcze zarabiam.
Dobrze.
Such chaos.
Strasznie agresywni są.
No nie.
All three wings.
No nie! Tizo! Tizo, czemu nie wybuchłeś?
Trzeba było raczej unikać.
Alas,
Wiesz?
No bo chciałem wybuchnąć Tizem.
engulfed within the aura.
Okej.
'Twas a crushing blow against their pyre.
Okej. Okej, czas zacząć grać na poważnie. Okej, to już koniec! Nie ma więcej, nie, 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 nie bawimy się już więcej, my chłopaki i ja! Teraz jesteśmy bardzo wściekli! The fuck?
What the fuck was that?
Careful now! Your adversary Barker there seems rather fired up. Whatever shall you do against so fierce a foe?
Okej.
No nie! Podniosłem kulkę.
That ought to wake you up.
No nie! Okej. Nie lubię już
Tizo?
Tizo.
On mylą ci się umiejętności, wiesz?
That's it.
To jest główny problem. Właśnie to możesz robić nim! <laughs>
Your victory's at hand.
Wiem.
Goodbye, Jodariel.
No to mówi takie, hehe, umarłaś.
Simply abhorrent.
No nie. Jody! Jody!
Your pyre sputter
Jody! Czemu oni są tacy szybcy?
No bo są psami.
Bo są psami, wiem. Dobrze, teraz ich zniszczę. Nieważne, nie tak. Not like this.
banished. Banishment for all.
Jody, kamp się na nich.
The dissidents are banished to the last. And it is done.
No i super. <laughs>
The Nightwings prevail yet again. Perhaps they do deserve their freedom
Chciwość ci troszkę przeszkadzała, ale...
Trochę.
after all.
<laughs>
No i dlatego, że nie umiałem też korzystać z Tizo, bo jestem przyzwyczajony
The rite
Ciągle się myliłeś.
do laserka.
is complete.
No.
Więc po prostu wybuchałem.
Ty jesteś podekscytowany, że odbył swój pierwszy rytuał z twoją grupą.
I że mu się udało.
I że mu się udało. O, Raju, myślałam, my właśnie wygraliśmy? Czy my właśnie ich pokonaliśmy?
Tak by. No, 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 no. No, no, no. Będę parującą kupą w kupy. Będę parującą kupą kupa, ale nie wierzyłem, że wy, nędzna banda, tak po prostu się przykażecie i pokażecie nam co i ten i jak. Następnym razem ja i moi chłopacy będziemy musieli was po prostu wziąć trochę bardziej poważnie.
Do tego czasu! Pamiętajcie tylko, żeby powiedzieć staremu Rukejowi zielonego gnemu, że niżej podpisany. Pan pamięta wszystko, pamięta wszystko, pamięta wszystko, wiecie? Słyszeliście? Pamięta wszystko!
The rites do tend to teach something of trust.
Mhm. Czy on wreszcie zdobył Enlightenment?
Something's awakened in the moon-touched girl.
Bo nie, on jeszcze nie, Rukey. Skrybowie szepczą do mnie. Tak, szepczą od czasu do czasu.
Wiesz co, sądzę, że muszą wziąć udział w rytuale, żeby to zielone doświadczenie zmieniło się w złote doświadczenie.
A, okej.
Przynajmniej tak mi się wydaje. Mistrzostwo dla Bay! Może być albo... Okej. Bo ona ma taką krótką pauzę przed skokiem i sprintem, nie?
Mhm.
Za to sprintuje dużo szybciej niż Hedwyn.
Hedwyn?
I skacze wyżej niż Hedwyn.
Mhm.
I teraz tego już nie będzie. Jeśli to wezmę. Bay skacze i mocno skacze dalej niż zwykle. Kiedy sprintuje, Bay spowalnia pobliskich przeciwników. Jeśli Bay jest wygnana podczas skoku, natychmiast wróci do miejsca, z którego wyskoczyła. Lub czas, zanim Bay wystrzeli swoją aurę, jest skrócony. Bay rzuca kulką dalej i szybciej. Kiedy Bay salutuje przeciwnikom, skacze automatycznie w stronę kuli, jeśli nikt jej nie ma.
Nie robiłeś chyba nigdy salutu, czy robiłeś?
Doskakuje do kuli. Robiłem, ale to strata czasu, chyba że ma się takie moce.
A. Okej.
Kiedy dzierży kulę, Bay sprintuje i skacze bez używania wytrzymałości.
Aha! <laughs> Czy wydaje mi się, że możesz wybrać tylko jedną, tak, i potem iść jednym drzewkiem.
Nie wiem. Ta ścieżka mi się bardziej podoba.
A devious trick from the rope caller.
Mi też.
Drugi poziom impa.
Tizo czuje szczery szacunek do rytuałów i wszystkich ich zawiłych trudności.
Porusza się szybciej, kiedy latamy lub pełzamy.
W sensie kica.
Co? Szybciej wraca po tym, jak wybuchnie. Większy zasięg eksplozji. I 10 punktów do obrażeń dodatkowych, kiedy wygasza. Lub kiedy zostanie wygnany, on opuszcza znak, do którego sojusznicy mogą się natychmiast teleportować.
Mhm.
Jeśli nie posiada kulki, Tizo wybucha, kiedy zostanie wygnany.
Aha.
Kiedy salutuje, może się zmienić w szybko ruszającego się wyjca.
Mhm.
Kiedy zostanie wygnany, zwiększa szybkość i staminę sojuszników.
Mhm.
Szybsze pełzanie.
Okej.
'Tis the influence of the Imp Scribe.
Okej.
No to wszystko.
Until the stars align.
Wspaniałe było twoje kierownictwo nad nocnymi skrzydłami, czytelniku. Twoi towarzysze mają szczęście, że znaleźli takiego jak ty. Obyś odnalazł wolność, której poszukujesz.
Mam wrażenie, że trochę szybciej nam to idzie dzisiaj. Albo mi się wydaje. Albo po prostu się nie działo.
Łóżeczko. Po pokonaniu dysydentów w porządnym spektaklu siły wracasz do wozu, żeby odpocząć po nocnym wysiłku i zastanawiasz się, co zrobić dalej. Wszystko w porządku, Reki? Wydaje mi się, że tak, koleżko, tylko potrzebuję trochę czasu. Nie sądziłem, że Barker będzie w to wszystko zaangażowany. Nie jesteś mu winien swojego sumienia. Jakoś się z nim rozmówisz. Zawsze to robisz.
Nie chciałabym przeszkadzać, ale ciemność nocy powoli się rozjaśnia.
Ligeratus Tamta.
Czytelniku, czy dołączyłbyś się do nas na zewnątrz, proszę? Jodariel i samotny minstrel patrzą się na niebo ponad doliną, które rzeczywiście jaśnieje.
Okej.
Patrzymy się na gwiazdy.
Kolejny cel.
Trzeba zmacać, czy są nowe. Milif. Bagienna gwiazda.
Bagienna gniazda świeci jasno nad cuchnącą jaskinią w słabnących rękach.
Mac, mac.
O! Kolejny tytan. Tym razem...
Nie, to wieloryb.
Ale to był wieloryb. Wieloryb tytan. Więc jest tak, jak się obawiałam. Musimy podążać dalej na północ. W dół doliny do słabnących rąk. Skrybowie się nami zaopiekują. Ochronią nas, gdziekolwiek pojedziemy.
Gdybyś kiedyś była w słabnących rękach, nie mówiłabyś takich rzeczy. Skrybowie zdecydowanie odwrócili się plecami od tego miejsca.
Jeśli mogę przeszkodzić, mrok słabnących dłoni na pewno odciśnie na was swoje piętno. Proszę was, żebyście odpoczęli, póki możecie, ponieważ będziecie potrzebować całej swej siły w drodze, która was czeka.
Twoi współwygnańcy zgadzają się, by odpocząć tej nocy. O świcie powinniście wyruszyć głębiej w Padół.